Uuu.
Hejka widzowie!
Siema widzowie!
Robimy poradniki na Brookhaven, więc wam się to przyda w życiu. No dobrze, to zaczynamy. Jak macie ochotę na pyszne lodziary pojechać, ale nie chcecie się schodzić z roweru, po prostu bij lodziami i pojedź rowerem, no i po prostu weź sobie te lody. Te lody.
Tak to działa.
Tak, tak, ten poradnik jest najlepszy.
Kitty, szybko zaprezentujmy. Ty bądź osobą, która jedzie, a ja będę kasjerem.
Dobra, dobra, dobra. Eee,
Okej, jakie chcesz lody?
Eee, cukrowe, czyli takie kolorowe, nawet nie wiem, co to jest, ale chcę te.
Eee, e, e, okej.
Chcę je! Chcę nie. Te, te, te. Dobra, sobie sama wezmę. Nie będę płacić. Ui!
To nielegalne! Policja! Ja zabrać ją!
Eee, nie no, żartuję, zapłacę.
I tak się zabiorę policja!
Dobra, numer drugi poradnik.
Numer drugi poradnik będzie genialny, ludziska. Kitty, e, chodź tu do mnie.
No idę.
Numer drugi poradnik. <laughs> Jak wyjść na, do policji niezauważenie.
Uuu.
Ten poradnik wam się przyda na pustówkę. Ty, ty, ty. Najpierw musimy pobić byle kogo. Go, a do pobicia klikamy my sit. I tak bijemy ich. Bijemy ich. I zabieramy im strój. Strój. Nieważne jak mają. I mamy strój więźnia. I teraz, i teraz już nie siedzimy i lecimy do policji. Przywitujemy się z nim. On patrzy, że my mamy to, to wzianko i, i niezauważenie wchodzimy do celi, bo nawet pan nam daje i nas zamyka. A ja tak, otóż tak się robi i tak niezauważenie iść. A później, a później tajemnie nie pójść do innej celi. To działa.
Okej, dobra, teraz mój poradnik numer trzy i chodź za mną, Jaśko.
Dobra. Widzowie, będę musiał mieć stucianko, bo nie chce mi się zmierzyć.
To jest idealne, gdy chcecie założyć rodzinkę w Brookhaven. Chcecie mieć, nie wiem, e, no rodzinę po prostu, nie? To musicie wziąć przedmiot.
Oczywiście każdy wyjdzie za iPhone'a, więc on się zgodził.
<laughs> iPhone Pro trzynaście Max.
Tak, i jak pokażesz iPhone Pro Max, to trzynaście Max, to już masz rodzinę, już nawet nie musisz pytać, ej, będziesz moim dzieckiem, ej, zrobimy roleplay, po prostu wyciągasz telefon, wszyscy pójdą.
Pro trzynaście Max. No i widzicie, macie, możecie nagle mieć dziecko, nawet dwa.
No właśnie! No właśnie, widzicie, a mówiłam, a nie mówiłam.
No to możecie mieć dom.
Numer, numer, dobra już, numer cztery.
Dobra. Numer, numer, numer cztery.
Już nie wiem, jaki numer.
Numer cztery, który nie wiadomo co jest. Jak zapłacić bilety za free do autobusu?
Uuu.
Po pierwsze, musimy, musimy, musimy się wyszkolić. Jak pytacie, jak się wyszkolić, to pokażę wam. Wchodzimy to i, i, i skaczemy i, i, no i, i, i tak pięćdziesiąt razy. No jesteśmy już wyszkoleni. I wtedy, i wtedy widzimy furkę, <laughs> widzimy jakichś komendantów czy tysiące. C, więc idziemy my tu, od tyłu, no i, i, i śpimy tak. Później się budzimy i później, później stąd wychodzimy, stawiamy rower, najważniejszy różowy i, i mamy własny już transporter. Więc widzowie, tak używa się, zamiast biletów macie o taki pomysł genialny, można odjechać gdzieś.
Tak. No chyba, że ta osoba ma prawko, a jak nie, no to nie odjedzie.
No i widzicie, porywają mnie. Dobra, to następny punkt. A ja jadę do Kitty.
Numer, e, numer pięć. Gdy nie macie noclegu, nie macie gdzie iść spać, no wiecie, tak się zdarza czasami, jak jesteście bezdomni. Tak, zdarza się. To pokażę wam, gdzie można iść.
A no tak, szybciej, szybciej biegniemy.
Tutaj za hajs. To jest muzyka przygodowa.
Gdzie to jest?
Co szukasz?
Eee, to może trochę zająć więcej niż myślałam.
Ty, ty, ty,
Ale zapomniałam. O, jest.
Szpital, okej.
Nie w szpitalu.
A. <laughs>
Oto najlepsze łóżko pod słońcem. No i po prostu za darmo. Trzeba tylko wpisać imię. Moje to. I patrzcie, można... O, to jest jakiś domowa.
Nie, tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Skaczem, skaczem.
A, tu.
I macie nawet włazy.
I tu. No wszystko, już macie dom, ale nie musicie...
No, nawet macie trumnę.
E, bez przesady.
Macie nawet łóżko jakby.
No i git. Numer e, siedem?
Siódmy, tak, siódmy.
Dobra.
Jak poprawnie okraść bank? Dla złodziei to będzie.
Dobra, znowu idziemy. Ty, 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 ty.
Dobra, Kitty, pierwszy krok, widzowie, ogólnie jest taki. Musicie, musicie ci, ci ukraść czołg.
No tak!
To jest normalne.
Masz w kieszeni czołg! To takie normalne!
Dobra, więc no i lecimy. I dajemy pięćdziesiąt pięć max. I przyjeżdżamy na czerwone świetle.
Powietrze, bezpieczeństwo.
Tak. I wtedy policja widzi, że ktoś przyjedzie na czerwone świetle, więc wtedy lecimy i wyskakujemy. I wtedy to, to jest akcja trzy tysiące, więc widzowie nie możecie tego zepsuć.
Nie, nie, nie.
I bierzemy motocykl na przykład. Możecie teraz już dowolną tą rzecz i jedziemy do banku. Policja zajmęła się tym czerwonym światłem. Lecimy teraz do banku i, te, i teraz będzie najważniejszy krok. Drugą stroną. Bo
Ja nie umiem prowadzić, więc musicie mieć wspólnika, który umie prowadzić.
następny krok jest... No właśnie, albo sami jak umiecie prowadzić, też super.
Ja specjalnie potrafię, jeszcze nie.
I lecimy.
Dobra!
I, i, i teraz następnym krokiem jest to, żeby pójść tu.
I, i żeby <laughs> musisz sobie przypomnieć, ej, jest tajemne przejście. I pójść do tajemnego przejścia.
E, po co mieliśmy już tam iść? E,
Yy, nieważne. A bo ja sobie próbuję, jedziecie zapomnieliście, gdzie to tajemne przejście.
I, i nie ukradliście w banku.
I, i, ale, i, ostatni, i ostatnie dwa kroki. Później, później znowu wracacie do banku. Ku, ku. I, i, i dajecie sobie. Mm, to już przedostatni krok. I dajemy sobie namiot, namiot i jeszcze śpiwór, żeby było fajnie. I na końcu, i na końcu ostatni krok, kiedy jedzie policja. Ja zatrudnię cię jako praca tego, no tego pana, no tego widzicie tu, no kasjera, bankiera, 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 no i tu pracować.
Bankiera, bankiera, raczej bankiera to.
Tak poprawnie się okrada bank.
Jej!
<laughs>
Numer osiem chyba.
Chyba.
Już m- m- nie mam rachuby czasu, więc czekaj!
Dobra.
Nie, ósemeczka, muszę go znaleźć. Jest taka. Masz ochotę kosić trawnik, ale nie masz domu i chcesz komuś pomóc. To koś susy trawnik. Numer dziewiąty.
Numer dziewiąty. Teraz powiemy, jak, jak się kupuje domy my najlepiej.
Otóż to.
Po pierwsze musisz znaleźć tak, takiego właściciela, który ma bardzo dobry, nie, bardzo ładny dom. Pokażę, jak, jaki powinien być ładny dom. Lecimy, Kitty! Będzie gdzieś tu. Pięknym domem jest. Zawsze mam na niego amnezję. <laughs> Widzowie,
E,
pięknym domem jest, zaraz wam powiem.
muszę pokazać kamera Kitty, a, ale nie ma prawka, i dlatego siadam ją.
Kiedy wysiąść, na chwilę wycią- wysiąść.
Mm. Aaaa!
O, jesteś.
E, no, okej. Kitty, daj mi prowadzić. Zamieńmy się.
Okej. Masz rację. Prawka nie ma.
Nie! Nie!
No! Coś już tu! Czemu ty tam siedzisz? Eee, to będzie najdziwniejsze.
E, widzowie.
O już, tak.
I...
Poradni, jak poprawnie siąść. Zaliczamy.
Dobra. Okej. A, to będzie tu. Pomyliło mi się.
Okej.
Tak?
Okay. Aj! A!
Otworzy się Kitty.
O!
Idziemy tu.
Niezła choinka.
I to jest poprawny dom. Dla, jeśli chcecie dostać dom, do dla takiego typka idźcie i on, on ma genialny dom.
Tak, e, numer ostatni, czyli mój.
Tak.
To jest...
Pośpieszmy się, bo mamy mało czasu.
Dobra, spoko. Ostatni jest taki,
Wsiadaj. Gdzie, gdzie cię zawieźć?
jak się umyć. Na myjni oczywiście. To idealne. Ej, w ogóle to nie jest myjnia! To jest... Czy ja...
To, poczekaj.
Czy, czy ja to o tym myślę, co to jest?
Ej, tu jest myjnia. Tu jest myjnia.
A tak. Tu możecie się umyć. Jak chcecie.
Tu jest myjnia.
O, widzicie? Widzicie? Czyści.
Widzowie, wiem.
Widzowie, słuchajcie! To właśnie chcieliśmy jeszcze opowiedzieć, że zmarnowaliście czas, bo te poradniki są głupie!
Nie.
I nie pomogą wam w życiu Brookhaven.
Ale teraz pomyślcie jedną rzecz, który poradnik był na, najbardziej by się przydał wam w życiu Brookhaven. A my idziemy się myć. <laughs> Pa widzowie!